No siemanko, wracamy do dzikusów i e, zaczynamy sprzątającą Zuzą, która przecież jest bardzo wrażliwa i ona nie znosi takich e, rzeczy, ale mimo wszystko zazwyczaj zdarza się tak, że to ona wynosi śmieci, ona sprząta. Dlaczego? No właśnie, nie mam pojęcia. <laughs> Zielonego pojęcia. Dlaczego ona to robi? Nie wiem, może aspiruje tutaj na bycie odpowiedzialną simką. No, bo odpowiedzialność jej wzrasta, aczkolwiek no ja tego nie widzę, żeby ona faktycznie była jakąś mega odpowiedzialną osobą. Mm, bardziej faktycznie w te maniery, ale mam w zasadzie takie trochę właśnie inne plany w stosunku do niej, że ona nie będzie taką super jakby fajną simką, no, ale że zaspoilerowała teraz. Klementyna ma dzisiaj urodziny, więc sobie to jakoś zrobimy. Muszę zobaczyć, czy Klementyna... Wanda, uspokój się, ja sobie muszę ściszyć grę. Nie wiem, czy Klementyna ma tutaj jakichś znajomych, jakichś przyjaciół? Mamy jakąś Helenę. A to jest ta Helena Kurek. Ona, ona już jest nastolatką. A ile ma z Zuza do tego? Boże, pięć dni, to ona sporo jest od niej starsza. O ja pierdzielę. Dobra, w każdym razie na pewno yy, Martynę. O, złośliwość <laughs> na tapecie. Na pewno Martynę zaprosimy. No i co? I to by było na tyle. Możemy zaprosić ewentualnie jeszcze Paulinę. Chociaż Klementyna w ogóle jej nie zna. No ale mogłaby się w sumie z nią poznać. Czemu nie? Może byśmy tą Tatianę też zaprosili w sumie. O ile będzie chciała przyjść.
Yethruya Rolshba.
Musiałby ym, Adalbert kilka razy do niej zadzwonić.
Mabla.
Yy, rozmawiaj. Czekaj, bo przyszła twoja siostra. Wilkumowa. O Boże, ona jest mega głodna, ale żre coś.
Solheim Kobble Espa Scoob.
Dobra, okej. A potem posil się jeszcze tym.
Zawada Habibi.
Dlaczego ty tego nie jesz automatycznie? <laughs>
Oh yeah.
Okej, tu by jej się przydało na przykład korzystanie z nocnika ją nauczyć, ale... A, w sumie.
Hmm.
Adalbert, czy ty idziesz do pracy? Czy ty masz coś do roboty dzisiaj? Nie idziesz do pracy, to fajnie. To idź, y, naucz małą sralkować. Bo ona w sumie tak trochę by chciała posralkować. O, nawet trochę bardziej. Więc mi to pasuje.
Ta się bawi sama, miała mieć tyle przyjaciółek. Dobra, zadzwoń sobie do tej, potem do tej, potem do tej, bo jej też nie znasz zbyt dobrze. Co to Adalbertowi się świeci? Anna Przyzwaniec. Yy, w sensie <laughs> Laja dzwoniła, że Anna Przyzwaniec jest spoko. Która to była? To była ta, co w poprzednim odcinku żeśmy ją e, nagabywali? Tak, okej.
Wessa.
Jak ci idzie? Miałaś ten wypadek na nocniku? Nie. Potem będziesz prosić o pomoc w tańcu. Ona chyba coś czuje, że będzie dobrą tancerką.
Bow Gownim.
<laughs>
Lindsay Nurska.
Dobra, tesy gadają. Nie wiem, czemu siedzą w kurtkach.
Befite Shamagra. Grinoy Boiby.
Może dlatego, że jest zimno, a nie jest odpalony kominek.
Tribal Zorb. Uvine?
Gdzieś był termostat chyba, nie? Jeszcze. Bo ten kominek to tak chyba był dla picu. Nie, wygląda na to, że nie mam tego termostatu, więc nie wiem, co z tym faktem zrobić.
Confuibo. Opala Chaba. Peldo Dabishi. Canathoy Narble.
<laughs> Mogę go kupić, ale jemu też nie jest jakby zimno w domu, także nie wiem.
Nilshaba. Bara Watani. Lamina Exi. Kin.
Coś tam się nauczyła tego nocnika. Jest głodna, no żarłaś to? Nie żarłaś.
Cheshire.
Aha, bo to ci się pewnie po jednym
Binkapa Baru. Shamagra.
to ci się bierze i się anuluje, nie?
Sublur
No, pewnie.
Bara. Karu.
Dobra, najadła się tymi owockami. Także spoko. Adalbert yy, ma dziesiąty poziom charyzmy do zrobienia. A bo on jest głodny, chciałby naleśniki robić. Nie macie nic w lodówce. Niech tam faktycznie pójdzie coś ugotować. Kto to? Karolina
Karu. Karu. Karu.
Zuch?
Finnabe.
Kim ty jesteś? Ty kobieta, ja cię nie znam. Karolina Zuch. Karolina Zuch. Ty jednak coś mi to mówi. To nie jest siostra od tej? Od Sabiny? Zadzwoń sobie jeszcze raz do tej Moniki.
Big.
Albo spróbuj ją zaprosić. Będzie łatwiej. A ta gdzie niby idzie?
Zalgaga.
Aha, do niej.
Hmm. Huh?
O muzykę ją prosi. <laughs> No, ona będzie niezłą tancerką.
Karu. Karu. Karu.
Klementyna chciałaby posiadać piętnaście dzieł sztuki. No w sumie można by. Na przykład czymś udekorować u młodej. Nie wiem, co ona uważa za dzieło sztuki. Dobra, odstawiłam tutaj kilka <laughs> kilka rzeczy. No, dosyć randomowo. Ale o dziwo jej się spełniło, więc spoko. Wydaj pięć tysięcy na kształtowanie terenu.
Poważnie? Nie, to może potem. <laughs> Dobra, Adalberta jeszcze y, zaopatrzyłam w niezwykle przyjazne, bo to się naprawdę przyda, y, że od razu będzie lubiany przez wszystkich. I rannego ptaszka będzie szybciej rozwijał umiejętności z rana. A, bo, bo tak. <laughs> Bo mi to do niego pasuje i tyle. One się tutaj tańczą w trójkę. <laughs> Imprezowe dziewczyny. Czego on się niby uczy w tej chwili? Coś się zepsuło, bo niczego się nie uczy. Zobaczymy, czy uda mu się wbić ten poziom. <laughs> Wtedy się dowiemy. O, to im próbuję uczyć fiszek. Fajnie. Adalbert sobie trochę poćwiczy. Klementyna mogłaby coś zjeść. I jutro, y, jutro będzie miała te urodziny. Spoko. Idź spać, dziecko drogie. Godzina, aha, siedemnasta. Dobra, ale nie musisz się pluskać w kiblu. Możesz coś robić. No nie wiem co. O, schodzisz na dół. Żeby tańczyć. No dobra, oczywiście. A jej się nie udało chyba tej Moniki zaprosić. Zapomniałam o tym. Monika Sobczak zaraz tu będzie, okej. Okay. Ja pamiętam, że oni mają kredyt za ten dom. Znaczy domyślny taki kredyt. Miałam im odejmować pieniądze co tydzień bodajże po tysiąc. Ale sama nie wiem i może jak zarobię jeszcze te dwa tysiące, to im odejmę z buta pięć tysięcy. Może tak zrobimy. Klementyna już zjadła chyba. No to dobra, to weź bajka na do... Albo nie. Bo będziesz zrzędzić, że bajka na dobranoc. Więc poproś tylko, żeby cię utuliła do snu. No, osiemnasta to nie jest najgorzej. E, ty se tu chodź i z nią se pogadaj. Idealnie, jest spięta, to ona spróbuje ją rozbawić. Dlaczego Simowie czytają książki? Oczywiście dlatego, że lubią danego autora. Cieszysz się dobrą reputacją, a to wszystko, czego nam potrzeba, by zrobić z ciebie wielkiego pisarza. Zwykle na początku każdy musi przejść przez pisanie bloga, którego i tak nikt nie czyta, ale w twoim przypadku możemy zacząć od razu od pozycji stałego współpracownika, ranga pięć. No to jest propozycja, o której by marzył Benedylbert, ale Adalbert ma już swoją karierę i ja przy niej zostaję, więc odrzucamy propozycję pracy. No i co, śpi ten dziecior czy nie?
Idagom. Mwah. Idagom.
No.
Super. <laughs> Benedylbert, a propos, wiesz co mówią na mieście? Malowanie obrazów na festiwalu miłości to podobno świetna sprawa. Chcesz, chcesz spróbować? Z teściem? Nie, dzięki, Benedylbert. Fajnie by było, ale jakbyś żył. Adalbert się średnio bawi. Ja bym wolała, żeby on tą charyzmę sobie rozwijał. Także nie wiem, czy tutaj e, to mu da jakąkolwiek zabawę, ale chyba nie. Bo Zuzka musi być wygadana, to fajnie, że wbiła tutaj ten. No i tego najlepszego przyjaciela potrzebuje. Kurczę. Ciekawe, czy ona może coś jeść, gadając z nią. A, spoko. Znaczy, wiem, że tak z talerzem to oni mogą iść wszędzie, nawet do kibla, <laughs> ale chodziło mi o takie jedzenie tych e, warzyw. No, społeczne ma bardzo wysoko, to bardzo fajnie, bo mi na tym zależy.
Burba, Vero.
I motoryczne jako tako.
Wanu Poinep.
O, ucz ją tańczyć. Ciekawe, czy wam to poprawi jakoś relację. W ogóle ta dziewczynka ma super strój tak normalnie na co dzień. <laughs>
Oh. Go.
Aha, one się przekomarzają, okej. <laughs> Ona jest nadal spięta, mimo tego, że mega tańczy. Ej, gdzie idziesz, dziewczynko? Nie odchodź. Musisz być naszą y, przyjaciółką chociaż. No i nie wiem, czy on wbija to, czy nie wbija. On coś tam się rusza. A tu nie wygląda. <laughs> No to na kompa poszła, ta pewnie spać idzie, no standard. Dobra, jak chcesz iść spać, yy, gdzie ja nie mam nic przeciwko, bo już wybija dwudziesta druga, ale to chociaż pożegnaj się z nią. Uuu, czyli ta zabawa... <laughs> Zapomniałam to sprawdzić. Yy, czyli ta zabawa jednak yy, nie za bardzo mu tutaj podskoczyła. Nawet powiedziała, że yy, pogrążyła go w tym wszystkim. Ale jakbyś sobie wziął kąpiel z bąbelkami albo z dodatkami, ale ja nie wiem, czy tutaj jest coś, co by dało ci zabawy. Chyba nie. To weź to. Zwykłą z bąbelkami. O, jakiś duch chyba idzie. O, ciebie jeszcze nie było, Izabelo. <laughs> Miło cię widzieć. Mam nadzieję, że ty nam nie popsujesz wszystkich sprzętów. Chociaż, tak jak Agnieszka pisała e, gdzieś w komentarzu poprzednim, e, w poprzednich filmach, chyba tym ostatnim, e, że po Izabeli można się spodziewać jeszcze większych szkód. No bo ona jednak była wredna. Więc zobaczymy. Na razie widziałam, że myśli o koszu na śmieci, więc pewnie nam wyniesie. Mhm. Adalbert ma jednak okropną zabawę.
W co on się w ogóle ubrał? Nie kumam. Ej, a możesz sobie oglądać film, um, może być to z Izabelą? O! To jest dobre, wiem, że jesteś zmęczony, ale to jest y, plan idealny. O, jak super! Od razu zadowolona. Spoko, że można dać jej klucze do rezydencji. Kiedy ona nadal w sumie tutaj mieszka, nie? Ożywiona, osobista rozmowa. O, ale cudownie.
Foire. Klana.
O, wow! Serio tak szybko mu zabawa podskoczyła? Nieźle. Dobra, to nie oglądaj już tego filmu. Pogadaj sobie z tą Izabelą jeszcze chwilę.
Sibo.
A potem spakujemy ci wszystkie groby do wyposażenia.
Roshivama. Hemka Hepdal.
<laughs> Bo y, przynajmniej nie będą nas nawiedzać, a kiedyś w końcu zrobię ten cmentarz dla dzikusów.
Sabomanukum. Bibois.
Poczekamy, aż ona po prostu ten pójdzie do siebie, że tak powiem. Ale na razie jest bardzo grzeczna, po prostu ogląda telewizję. O, do Wandy ten. Oj, chyba jest zażenowana. Idzie się wyżyć na lodówce? Nie, poszło sobie zjeść. <laughs> O. Naprawdę, na razie nic nie zepsuła. Mogę tak nawet powiedzieć, że ta śmierć to jej trochę służy. Królewna y, solenizantka wstała i od razu poszła do córki, żeby ją y, utulić do snu. Uroczo. Dobra, nie zostaw te śmieci. Um, I wzięłabyś sobie jakąś kąpiel. Lawendową piankę na przykład. Nie wiem, co ci to da, ale możesz sobie to wziąć, bo fajnie brzmi. Czy ty wygoniłaś właśnie kota, który y, załatwia swe potrzeby? A on się jeszcze nie buzuje. Kiedy się zacznie buzować? Ja dalej obserwuję tą Izabelę. Co ona będzie kombinować ewentualnie? Myślała o komputerze, więc może przyjdzie na komputer i sobie pogra. E, albo przyjdzie i nam zepsuje. Nie. Przyszła sobie pooglądać coś w sieci. Potem Klementyna mogłaby coś zrobić do jedzenia, albo Adalbert mógłby wstać e, i on zrobić jakieś śniadanie fajne. Bo w końcu Klementyna ma urodziny. Więc fajnie by było, jakby nie musiała nic zrobić. Tylko że tak, umyła kibel, teraz idzie y, sprzątać hasiok. <laughs> I tak sobie wychodzi na to, że ten... Że jednak coś robi. Izabela poszła do siebie, więc spakujemy ją tu. O, to y, ona mogłaby sobie teraz y, jeszcze chwilę poćwiczyć. Wiem, że jest głodna, ale co z tego? E, bardzo głodne jest to twoje dziecko. Adalbert, wstawaj. Rób to śniadanie, bo ci dziecko z głodu umrze zaraz. Ej, dosłownie, fuck. Aha, jak zjedzą śniadanie, to w zasadzie y, może Adalbert jeszcze zrobić ten tort. Ta se biega nago. <laughs> O kurde, ostatnią osobą, którą, kto biegał nago, e, Magnus to był, czy Adalbert? Co ja się tak śmiałam, że dzikus z niego. O, jednak jest rada. Szkolni dręczyciele. Dzieci w szkole były wredne dla jednego z moich kolegów. Zawsze w takich sytuacjach mam ochotę pomóc. Ale nie mam pewności, jak się zachować. Jak myślisz, co należałoby zrobić? Wpłynięcie na rozstrzyganie konfliktów i wpłynięcie na empatię. Może bardziej w empatię pójdziemy? Wartość kontrolowania emocji spada. Ona miała to chyba takie już czerwonawe. No i spoko. Może tak być. Nie żryj tego. W sensie tej ryby. Adalbert robi pyszne śniadanie, więc ogarnij i em, mogłabyś nakryć do stołu. E, na przykład obwódki nie. Widzę, że nam się zepsuła lodówka. Lodówka. <laughs> tysiąc trzysta. No ja bym wolała tego y, nie wymieniać, tylko naprawić, ewentualnie wezwać kogoś. Bo Klementyna ma tylko dwa te te. Grzyby w śmieciach. Serio? <laughs> Czemu im jest zimno nadal? Rozwala mnie to, że ona na golasa łazi, nie? Totalnie bez wstydu, bez niczego. Weź porcję dla tej, dla Elizy. Sama sobie weź porcję. Ty możesz przyjść i też sobie wziąć. Zostawcie to małe dziecko. Ona sobie poradzi. <laughs> Jak się zrepta, ona pewnie tu będzie jeść. No, to jest jej ulubiona pufa, zauważyłam. Chociaż myślałam, że będzie siedziała na tych poduszkach, ale wygląda na to, że woli tą pufę taką. O, dobra, ogarnęło się i już nie jest im zimno. Dobra, może ona by się faktycznie wzięła. Rozbierz się, przecież ona jest do naga rozebrana, o co ci chodzi? <laughs> I em, na imprezę, na imprezę to. To się przebierz w to. Klementyna się buzuje, więc Adalbert nie ma komputerów. Ty gotujesz tutaj em, Super najlepszy tort dla żony. E, ty też mogłabyś się przebrać.
Torque Gazo. <laughs> Dorgel.
Obnoś się z bogactwem.
Yonki?
Zmień strój na imprezowy. Masz taki strój imprezowy? Mniej imprezowy niż y, twoje ubranie na co dzień? Ja nie wiem, jak ja ci ustawiałam to stroje. O, akurat złota rączka przyszła. Jak ty tak lubisz y, sprzątać, to sprzątnij to i tamto. Dzieciaki, tania siła robocza. <laughs> O, kto to przyszedł? Tatu- Tatuana, <laughs> chciałam powiedzieć. No i co to ona tak stoi i nie ten... Aha, fajnie, Paulina. <laughs> Fajnie, że się czujesz u nas jak u siebie. O, impreza. Tylko niestety ona chyba z tego nie będzie mogła zdmuchnąć, nie? No nie może. Ale korzystając z tego, że tutaj są wszyscy tak naprawdę, to walniemy tutaj taki mały stolik. No i spoko. I teraz jak już wszyscy tutaj są, to e, niech ona se tu dmucha. O, jak super! <laughs>
Oh.
Humble Borgna, humble Borgna, Vu.
Room shaping.
Ma.
Uh.
No i częstujcie się. Weź kawałek razem. I wszyscy biorą torta. A nie, jednak wszystkich nie było. Sabiny nie było. To pewnie y, stała tam na, y, na dworze. I ona też tam stała. O nie! Kurde, i siostra nie widziała urodzin. <laughs> No trudno, zaproszona była. Mogła przyjść. Dla dziecka nie starczyło, ale w sumie y, to dobrze, bo y, co za dużo cukru dla dziecka to niezdrowo. Ona może sobie zjeść marchewkę. Masz, zjedz sobie marchewę. Czas na kibelek! Pomoc z nocnikiem em, Klementyna, bo ma urodzinę. <laughs>
Snake.
A ty co tam masz? Coś ci dzwoniło, ale ja nie wiem co. Y, nie dałam Adalberta, dlatego, że ja chcę go zresetować.
No?
Um, jak wyłączę Klementynę z grupy i Adalberta z grupy, bo oni robią inne rzeczy, to mogę dać tańcz razem tutaj e, ze wszystkimi obecnymi.
Gorse.
Wtedy będzie też fajna impreza.
Frifa.
Boże, ile tych talerzy jest brudnych. Adalbert, to też zrób.
I to, to też. Ej, ale nie musisz tam iść, ja już ci to dałam, no właśnie.
Chilo Panive Bima.
Flazzle Pelka.
Adalbert takie y, zdezorientowanie. Boże, gdzie te talerze? Skąd te talerze? <laughs> Kto to przyniósł?
Storm.
Ale za fajnie wszyscy tańczą. Wszyscy prawie, no. A Adalbert ma za dwa dni urodziny, to na pewno nie w tym odcinku.
Bara Wasanini. Lamina Exine.
A młoda?
Bomzoid.
O Boże, jeszcze cztery dni.
Goribine.
To sporo. Uuu, zaraz wbije drugi poziom nocnika. Fajnie jakby zdążyła, ale chyba nie. Pewnie się zatrzyma na dziewięćdziesiąt siedem, osiem procent. Co ja u niej chciałabym jeszcze w sumie tak um, ogarnąć? Chyba myślenie. Niewdzięczna. Ech. Nie, za nic na świecie jej nikt do tego nie zmusi, żeby używać proszę, dziękuję, przepraszam. <laughs> Czy tam proszę i dziękuję, czyli ona maniery będzie miała słabe. Co, jesteś zadowolona, że cię mama uczy fiszek, czy nie? Czy też y, za chwilę będziesz y, jeszcze bardziej rozgniewana?
How? Ooh, Eva.
Ej, nawet ci się podoba. Także nie marudź. Dobra, możesz skończyć z tymi fiszkami, jak już nie chcesz.
Ina.
I baw się w te kształty sama. Ona to najbardziej lubi biegać i jeść warzywa. A biegać to w ogóle nago najlepiej. <laughs> To zwiastuje bardzo bogatą wewnętrznie simkę. <laughs> A nie, ja mówię poważnie teraz. Nie to, żebym się nabijała, że, że dla niej tylko nagość będzie interesująca w ogóle w tym życiu swoim i, i bieganie, nie? Ale to już tam plasuje nam jakieś cechy. Nawet nie jeżeli z puli cech faktycznie z The Sims cztery, to, to, to takie osobowościowe dla mnie na przykład, które mogłyby ją ukształtować w późniejszym czasie. Chociaż ja już mam wykreowany jakby wizerunek tego, jak Eliza będzie się zachowywać i ym, co będzie robić, jakie wybory będzie podejmować i tak dalej, ale no oczywiście to i tak wychodzi często w praniu.
Suna Bay. Ah, Siri. Kagladas. <laughs>
Z Zuzką na przykład nie jest mi tak łatwo ją ogarnąć. O, potrzebuję jedzenia, Wanda.
Basta. Novara.
Nie jest mi tak łatwo ją ogarnąć, żeby faktycznie mogła zająć się tym, co chciałabym, żeby robiła. Z drugiej strony nie idę do żadnej restauracji, dzięki. Z drugiej strony ja też muszę poczekać niestety, żeby ona była nastolatką. Wtedy dopiero będę mogła rozwijać ją dalej. No tak, tak to trochę tutaj e, kiepsko wychodzi w tym jej dzieciństwie.
Ale fajna rzecz, którą mogłabym jej też kupić. To jest rzecz, o której kompletnie zapomniałam i to jest pierwszorzędny teatrzyk kukiełkowy. I myślę, chciałam jej to postawić w pokoju. Z drugiej strony teraz myślę, że może lepsze miejsce to byłby salon. Najlepiej by było... A, bo to ma dwie kratki. Mm, no to kiepsko. O, jak się pięknie zmieściło, tylko ten telewizor tak ciula to stoi. O, teraz już lepiej jest. Telewizję będą mogli oglądać stąd, a tutaj ona będzie mogła odstawić spektakl dla na przykład Zagubione w lesie. Oczywiście dla Adelberta, bo tu stoi przy okazji. <laughs> Okej, i tak jak zaczynaliśmy z Zuzką, tak kończymy z Zuzką, chociaż nie do końca, bo jej w tej chwili nie widać, ale ona odstawia teatrzyk e, kukiełkowy, tak jak e, no i przed chwilą dałam, co żeście zresztą widzieli. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli chcecie wspierać kanał, to zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Na Was czekają inne filmy na kanale, więc jak najbardziej zapraszam i do następnego razu. Pa, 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 pa!